Cześć moje drogie osoby spod znaku Barana, witam Was bardzo serdecznie, zapraszając na cotygodniowy horoskop. Zobaczmy, jak przedstawią się podstawowe kategorie, które zawsze dla Was tutaj serdecznie e, omawiam. Bardzo dziękuję, że jesteście, wspaniale komentujecie, lajkujecie, no i subskrybowaliście kanał. Jestem wdzięczna, dziękuję. Zobaczmy zatem, jak to będzie się przedstawiało i czego możecie się spodziewać. Single, dwójeczka mieczy, osoby zajęte, giermek denarów, osoby szukające pieniędzy pracy, szóstka denarowa, rydwan dla osób mających pracę, finanse, sześć mieczy, totolotek, pięć mieczy, seniorzy, rycerz denarowy, atmosfera tygodnia, król mieczy i as denarowy w aspekcie zdrowia. Tak więc mamy układ troszeczkę mieszany, tendencyjnie troszeczkę jest surowy. Zaczynamy od singli i oni tutaj będą się wahali, tak? Dwójeczka mieczy, wahania, rozterki, dylematy, e, działać, nie działać, wejść w relację, nie, nie wchodzić, e, odzywać się do kogoś, nie odzywać, tak powiedzieć, czy tak uczynić, albo inaczej, tak? Wahania różnego rodzaju, zblokowanie, możliwe tutaj oczywiście do rozwiązania, do odblokowania, ale w, tylko w przypadku, jeśli będziemy się kierować rozumem. Jeśli mamy kogoś, mamy giermka denarowego. Giermek denarowy nam mówi o e, tutaj kwestii młodych osób. Możemy spędzać w ogóle czas z młodymi osobami i młode osoby mogą być łącznikiem e, dla nas z partnerem. Może chodzić też o nowe idee, o nowe aspekty, o idee dziecka lub nowe projekty, także będziemy się czegoś uczyć. Natomiast jeśli szukamy pieniędzy pracy, mamy tutaj szóstkę denarową, jest to karta równowagi między dawaniem i braniem, a więc karta oczywiście dobra, bo jesteśmy też z jednej strony zdani na łaskę i możemy otrzymać jakieś dobre warunki pracy czy propozycje, natomiast generalnie jest to karta, która wskazuje, iż tutaj musimy odpowiednio negocjować coś, by potem tego nie żałować. Osoby, które mają z kolei tutaj pracę, mają rydwan i ten rydwan się przedstawia jako karta ruchu, wiadomości, podróży. Możliwa zmiana w ogóle pracy też jest oczywiście przy tej karcie, ale ruch, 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 będziemy w ciągłym właśnie ruchu, będziemy się przemieszczać, możliwa właśnie podróż służbowa, podróż związana z inną ofertą pracy czy innymi zadaniami zawodowymi, generalnie i jakaś zmiana. Finanse. No i tutaj mamy ciekawy układ, bo mamy szóstkę mieczy na finanse i to totolotek, tak?
Piątka mieczy. No te karty trochę są takie odmienne. Dlaczego? Bo szóstka mieczy mówi o finansach, że możemy mieć za granicę, tak, z jakiegoś dalekiego źródła. Ktoś nam może coś wskazać, jakby co jest daleko. Możemy gdzieś we współpracy z kimś za granicą właśnie no, wznieść się troszkę wyżej, jeśli chodzi o kwestie finansowe. Jest to oddalenie się od kłopotów, ale nie przeginajmy, kolokwialnie mówiąc, jeśli chodzi o aspekt totolotka, bo niestety przegramy, czyli jeżeli będziemy zacięcie walczyć tutaj, żeby szybko zdobyć pieniądze, no niestety możemy odnieść porażkę. Seniorzy. Seniorzy mają rycerza denarowego. E, tutaj będzie skupienie na podstawowych obowiązkach tak naprawdę, na szlifowaniu układów, które mamy, e, na otrzymywaniu jakichś pieniędzy z jakichś dodatkowych źródeł też, tak? Jakaś nauka, jakaś pomoc, raczej stabilnie i skupienie się na podstawowych jakichś potrzebach, tak? Rycerz denarowy to też ruch wiadomości, oczywiście zmiana, ale wszystko będzie tu raczej przewidywalne i takie bezpieczne, bym powiedziała. Dobre też transakcje dla na przykład osób starszych. Natomiast atmosfera całego tygodnia to Król Mieczy. Król Mieczy wskazuje na jakieś formalności, mogą być związane z lekarzem, urzędem, prawnikiem, sądem. Być może będziemy potrzebowali jakiejś oceny. No i tutaj mamy zdrowie, as denarowy. As denarowy oczywiście wskazuje nam na aspekt związany tutaj oczywiście z inwestycjami, dobrymi inwestycjami, bo to zdrowie będzie wymagało na przykład lepszego badania, lepszych, lepszej diagnozy, wizyty, ćwiczeń, jakiegoś sprzętu rehabilitacyjnego czy leków. I to nam pomoże, to będzie strzałem w dziesiątkę. Idzie nowa idea, nowe perspektywy. Zwróćmy uwagę oczywiście na gastrykę, przemianę materii, jak również możemy tutaj się spodziewać, iż jeśli czekamy na dzieciątko, planujemy je, to jakby aspekt jest otwarty, jest taka możliwość. Generalnie też popatrzmy na ramiona i plecy, bo również mogą nam doskwierać, natomiast jest to karta wspaniała, karta takiego jakby wzrostu, stabilizacji i postępu, jeśli chodzi o nasze samopoczucie. A więc nie skąpmy, inwestujmy w siebie, dbajmy o siebie. Tego Wam życzę. Pozdrawiam i przechodzimy dalej. Idziemy do osób spod znaku byka. Witam serdecznie, drogie byki. Cieszę się, że jesteście. No i drogie byki, zapraszam Was oczywiście na horoskop. Zobaczmy, jak będzie się przedstawiał układ kart dla Was. Bardzo dziękuję serdecznie za to, że jesteście, że wspaniale komentujecie, że bywacie na kanale. No i mnie tutaj jakby duchowo wspieracie. Bardzo mi jest miło. Zobaczmy, czego możemy się tu spodziewać, ile, jakie aspekty przede wszystkim się pojawią, tak? Ile kart to mniej więcej wiecie, tak? Ile aspektów.
Zaczynam od singli. Cztery denary. Osoby zajęte dziesięć pucharów. Osoby szukające pieniędzy pracy, kochankowie. Osoby mające e, pracę, magik. Na finanse siedem denarów. Totolotek. Umiarkowanie. Seniorzy mają ósemkę pucharową. Atmosferę całego tygodnia as mieczy. No i kapłanka na zdrowie, więc tutaj myślę, że jeśli chodzi o te aspekty podstawowe, będziecie mieć w miarę dobry tydzień. Zaczynamy od takiej trochę zblokowanej karty, czyli czwórki denarów. Jeśli chodzi o aspekt taki podstawowy, czy to jest dobry czas na poszukiwanie miłości, emocji? Tak, ale w jakimś sensie może nie być Wam łatwo. Możecie to Wy się tutaj blokować emocjonalnie, nie chcąc na przykład inwestować w coś, w kogoś, być skąpi emocjonalnie, tacy zachowawczy, lub spotkacie kogoś, kto niestety energetycznie będzie zblokowany, będzie skupiony na swoim świecie i będzie nam skąpił emocji, informacji, dostępu do siebie. Natomiast dziesiątka pucharowa dla osób tutaj mających stałe relacje jest dobrą kartą, mówi o idylii, harmonii, szczęściu, powodzeniu, zadowoleniu z rodziny, z siebie, z dzieci. Dobra karta właśnie, no jeśli chcemy mieć więcej dzieci, jeśli mamy je, to cudownie. Jeśli nie, to po prostu tak, że będziemy szczęśliwi, będziemy się bawić. Jest to karta jakiejś uroczystości, zaproszeń, zadowolenia, spełnienia. Jeśli szukamy pieniędzy pracy z kolei, to mamy kochanków. Kochankowie niosą nam informacje o trudnych wyborach, dylematach, emocjach, które będą decydowały o naszej przyszłości, ale też i powinny decydować, dlatego że jakby to, co nam serce podpowiada, będzie dla nas najwłaściwszą ścieżką na przyszłość. Jeśli mamy pracę, mamy bardzo dobrą kartę magika, spryciarza, osoby tutaj cwanej, przebiegłej, która chwyta okazję, która łączy przeciwieństwa, która umiejętnie korzysta z okazji, a więc bądźmy takimi magikami. Chcemy coś załatwić, uzyskać, zakończyć projekt, rozpocząć cokolwiek. To mamy tutaj wszelkie narzędzia, które są pod ręką, ale musimy się właśnie właściwie do tego zabrać i bądźmy tutaj indywidualistami. Jeśli chodzi o finanse, mamy siedem denarów i totolotek, tak? Łączę te dwie karty, bo one tutaj są bliskie sobie w sensie właśnie materializmu. No i pierwsza z nich mówi oczywiście, że mamy tu siódemkę denarów na finanse, a więc te finanse, opóźnienia, straty troszeczkę, zwłoka, opóźnienia w otrzymywaniu na przykład pieniędzy. Ja bym tu nie szarżowała, szczególnie że mamy w totolotku też umiarkowanie, które to nie jest samo sobie złą kartą, ale jest to kartą kompromisu, na przykład Nie musimy całkowicie się zamykać przy tym układzie kart na aspekt puszczania samego totolotka, ale powinniśmy to zrobić z głową, umiarkowanie, kompromis, na przykład, no nie wiem, dobra, no mam mało tych pieniążków, ale zaryzykuję na przykład raz w tygodniu, coś puszczę, jakiś kupon i jestem w tym kompromisowy, kompromisowa. Nie jest to na siłę, ale jakby daje szansę szczęściu, losowi. Natomiast karta dla seniorów to ósemeczka pucharów. Ósemka pucharów wskazuje nam izolacyjność, czyli albo wy, drodzy tutaj seniorzy, będziecie uciekać od świata, nie będziecie chcieli kontaktu z innymi osobami, lub po prostu będziecie osamotnieni w jakimś sensie. O to osamotnienie może być potrzebne w celu zebrania jakichś informacji o sobie lub otoczeniu, tak więc nie bójmy się tej karty. Możemy po prostu też czuć się nawet w tłumie, za przeproszeniem, jakby e, osamotnieni, e, bo będziemy szukać czegoś w głowie, będziemy szukać jakichś rozwiązań dla siebie i też właśnie będziemy uciekać od innych, nawet będąc z nimi. To też jest taka izolacyjność, taka samotność wśród ludzi. Natomiast atmosfera. Tutaj as mieczy, idzie nowa idea, nowe perspektywy. Załatwiajmy wszelkie formalności, prawo tutaj jest, nie łammy prawa, wszystko róbmy zgodnie z prawem, rozliczenia, urzędy, sądy, jakieś aspekty takie z notariuszem związane, podpisywanie dokumentów, no coś formalnego może nas spotkać, również sprawy lekarskie, takie zdrowotne. Kapłanka z kolei na zdrowie mówi nam o aspekcie oczywiście intuicji, a więc kierujmy się intuicją, by oczywiście e, rozróżnić pewne stany, tak, czy na przykład sytuację. Czasami jest tak, że czujemy, że to jest dobry lekarz dla nas, czy właśnie niedobry, czy coś nam pasuje, czy jednak nie pasuje intuicyjnie i nie potrafimy się na przykład na coś zdecydować, e, boimy się czegoś wewnętrznie, takie dziwne lęki. E, One mogą oznaczać, że jednak coś nie gra, a więc starajmy się odczytywać właściwie znaki, ufajmy sobie, jeśli coś się przyśni, bo to też jest przecież akt jakby głosu podświadomości, to także powinniśmy oczywiście posłuchać wszelkich znaków, rad. Zwróćmy uwagę na oczy, układ hormonalny, aspekt macierzyństwa jest zblokowany w tej karcie, ciężki, tak jakby coś było w, w kolejce czekało. Natomiast generalnie tutaj jakaś też może nam kobieta pomóc w strefie, sferze zdrowotnej i tego bym się trzymała. Natomiast intuicja podpowie Wam, co robić i co będzie dla Was najkorzystniejsze. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam I idziemy dalej do bliźniąt. Witam serdecznie, drogie bliźnięta. E, witam, kochane bliźnięta. Cieszę się, że jesteście. Spójrzmy na Wasze karty. E, jakiż to będzie tydzień. Bardzo dziękuję za wspaniałe komentarze, serduszka, niesamowitą energię, jaką epatujecie. Jest to niesamowite. E, właśnie super się to czyta. Fajnie się patrzy na te serduszka, piękne emotki. E, są wyrazem pewnych emocji, a więc nie bójmy się ich okazywać. Jest to super. Dziękuję za to po prostu, że jesteście. I już przetasuję karty i powiem Wam, na co ukierunkuje Was ten tydzień. Single, wędrowiec, osoby zajęte, piątka mieczy, osoby szukające pieniędzy, pracy, diabeł, osoby mające pracę, sąd ostateczny, finanse, ósemeczka buław, totolotek, cztery buławy, seniorzy, król denarowy, atmosfera tygodnia, rycerz pucharów, no i piątka pucharów na zdrowie, a więc układ jest troszeczkę, bym powiedziała, mieszany. Nic na to nie poradzimy. Pewne rzeczy widocznie muszą przyjść do nas i musimy ich doświadczyć. Zaczynamy jednak od lekkiej karty, poniekąd, e, która to jest wędrowcem i dla singli oznacza zabawę, beztroskę, lekką energię, poszukiwanie doświadczeń, zdobywanie doświadczeń, wchodzenie w relacje, e, tak troszkę pół żartem, pół serio, spotykanie osób młodszych, e, no i ryzykowanie, takie patrzenie, obserwowanie, tak, celebrowanie. Możemy spotykać się osoby w podróży, w, na jakichś zabawach takich przelotnych, tak. E, no i generalnie karta na razie mówi o zabawie po prostu. Piątka mieczy dla osób w stałych relacjach jest ostrzeżeniem przed zazdrością, zawiścią, przed porażką, którą możemy ponieść przez to, że będziemy zacięci lub będziemy chcieli coś pokazać partnerowi, partnerce. Również uważajmy na osoby trzecie, bowiem mogą przez złe podszepty tutaj no, zmienić naszą relację w piekło, powodując poważne zawirowania i ich, no, ona po prostu będzie zachwiana, ta relacja, tak? Natomiast diabeł dla osób, które szukają pieniędzy, pracy, to karta fajna, bo ona nas zmusza do myślenia, jest to karta inteligencji, błyskotliwości, szukania rozwiązań, okazji, ale uważajmy na pożądliwość i na okazje tak zwane, takie, które rzekomo mówią o szybkich pieniądzach, szybkich jakby szybkim uzyskaniu zarobku, łatwym kosztem i tutaj możemy stać się niewolnikiem czegoś, kogoś i zostać oszukanymi, więc musimy na te takie pseudo jakby oferty uważać właśnie. Natomiast jeśli mamy Pracę. To sąd ostateczny mówi o rozliczeniu, idzie czas rozliczenia, podsumowania. Ci, którzy dobrze wykonywali pewne rzeczy, przejdą dalej, będą się cieszyli, otrzymają nagrodę. Natomiast jeśli byliśmy tutaj na granicy jakichś sporów, trudności, gdzie jesteśmy na celowniku szefostwa, czy, czy, czy po prostu do usunięcia, to musimy uważać i warto nie popełniać tych samych błędów z przeszłości. Dbajmy o formalności, dokumenty, czytajmy wszelkie druczki, kruczki prawne. Natomiast finanse, ósemeczka buław i totolotek, tak, totolotek jest na czwóreczce buław. Co oznaczają te dwie karty? Fajne, dynamiczne przypływy. Myślę, że można spokojnie tutaj zacząć grać, próbować swoich sił, bo mogą być nagłe, nieoczekiwane właśnie wygrane, które gdzieś tam spowodują, że ta nasza energia znacznie wzrośnie. Plus no, ósemeczka buław to ruch i wiadomości w związku właśnie z finansami, ale też i możliwość uzyskania pieniędzy w ruchu czy z podróży. Z kolei seniorzy mają króla denarowego. Jest to karta wskazująca na spotkanie z kimś, kto kojarzy nam się z urzędem, prawem, lekarzem, osobą wyższą, tak, jeśli chodzi o stanowisko. Być może będziemy potrzebować rady kogoś, kto tutaj zna się na rzeczy, także może być to doradca finansowy. Natomiast atmosfera całego tygodnia to rycerz pucharowy, coś do nas powróci. Uważajmy też na czcze obietnice. I zdrowie. Pięć pucharów wskazuje nam przede wszystkim na aspekt tutaj takich rozłamów, załamań nerwowych, załamań emocjonalnych. Tutaj tylko kobiety muszą uważać niestety, bo mogą bardzo mocno coś przeżywać. To będzie wpływało na cały ich stan, łącznie z bólami głowy, migrenami i w ogóle jakby aspekt głowy jest takim newralgicznym punktem. Zwróćmy uwagę na hormony, układ moczowo-płciowy, podwójne narządy, ale też w ogóle na przepływ wody w organizmie. Także może coś być nieprzyjemnego w związku ze zdrowiem, ale nie powinniśmy jeszcze się załamywać, bowiem będą jakieś rozwiązania do wykorzystania i tutaj nakierowałabym się na energię działania, wyjścia z czegoś, a nie skupiała na tym, że coś może być teraz, obecnie dla nas niedobre, niekorzystne. Tak więc życzę Wam dużej, dużo siły, zdrówka, powodzenia. Pozdrawiam, hej!